Siemanko, siemanko. Jedziemy dzisiaj z kładzikiem Beretta sto pięćdziesiąt. Bardzo dobre wykonanie. Najlepsza sto pięćdziesiątka z tego typu kładów na rynku. Jeżeli chodzi o jakość, amortyzatory olejowe, bardzo grube wahacze. Wszystkie końcówki mamy wymienne, co jest ważne. Hamulce tarczowe oczywiście. Silnik mamy półautomat. Trzy do przodu, jeden do tyłu. Chłodniczka oleju. Model na dwa tysiące dwudziesty rok. Troszeczkę inne ledy, inny tylny bagażnik. A przede wszystkim nowy gaźnik, z którym nie ma problemu. Cyfrowy licznik. Cały zabudowany w plastiku, dosyć elastycznym, także go jakoś szybko nie złamiemy, tak mi się wydaje. Oparcie w zestawie. I teraz co najważniejsze. <clears throat> Tylny wahacz. Inna zasada montażu. Nie ma napinaczy wystających, tylko jest na mimośrodzie, z którym nie ma problemu. W starych modelach bardzo często się urywały, nie było można ustawić dobrze zbieżności. A tutaj naprawdę jest to konkretnie rozwiązane. Amortyzator z dużą regulacją wysokości, twardości. Wzmocnienie z profila, to te kłady też nie posiadają, dlatego te ramy w, w innych modelach pękają. Tutaj mamy dodatkowe wzmocnienie, nie ma szans, żeby gdzieś go tam ee, połamać, urwać. Złoty łańcuch wzmocniony, czterysta dwadzieścia osiem. Napinacz łańcucha dodatkowy, sportowy wydech, troszeczkę głośno chodzi. No, każdy detal jest w tym kładzie dosyć fajnie wykonany. Jakieś wypalanie laserem. Oponki z takim agresywnym bieżnikiem, bardzo fajnie, bardzo fajnie się sprawdzają w terenie. Model sto pięćdziesiąt występuje teraz w dwóch kolorach, limonka i pomarańcz.
Także podsumowując, Beretta naprawdę dobre wykonanie. Warto dołożyć troszeczkę więcej i kupić coś porządnego. Dwa piloty, funkcja odpalania, gaszenia zdalnego. Zrobimy krótką prezentację z przejazdu, zobaczymy, <clears throat> jaką to ma moc, jeżeli chodzi o tą pojemność. sto pięćdziesiąt silnik. I jak jazda?
Zajebiście.